Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy rynkowej na kanale Finmex. Dzisiaj porozmawiamy sobie przede wszystkim, myślę, o dobiegającym w tym tygodniu, bo już takie apogeum mieliśmy za sobą, dobiegającym w tym tygodniu sezonie wyników ze Stanów Zjednoczonych. Przed nami w sumie, słuchajcie, pozostały same spółki istotne w sektorze sztucznej inteligencji. Poznamy m.in. wyniki AMD. Jest to spółka, która już od jakiegoś czasu, słuchajcie, brudzi sobie ręce właśnie wdrażaniem sztucznej inteligencji, głównie do chmur, do baz danych, ale to sobie pominiemy, bo nie jest to analiza o AMD. Z ciekawszych rzeczy wydaje mi się, że skoncentrujemy się na dwóch aspektach rynkowych dzisiaj, czyli przede wszystkim ogólnym sentymencie bardziej w kierunku walut surowcowych, bo ciekawa decyzja jest za nami, jeżeli chodzi o stopy procentowe w Australii, oraz drugim bieżącym kalendarzu makro, który przynosi trochę powiewu świeżości. Nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłam Wam, że w Polsce inflacja zaczyna zsuwać się z płaskowyżu. Dokładniej zsunęliśmy się do poziomu 10,8% i szczerze powiedziawszy, patrząc na taki ogólny obraz makroekonomiczny, bo wydaje mi się, że od Polski możemy zacząć, to rosną oczekiwania względem wrześniowego posiedzenia, że dokładniej we wrześniu zobaczymy niższe stopy procentowe. Natomiast rysuje się pewne zagrożenie na horyzoncie, o którym mówiliśmy sobie we wczorajszej analizie, zagrożenie w postaci ropy, która na ten moment być może jest jeszcze w delikatnej nadwyżce, natomiast ta nadwyżka, jak słusznie wskazał Goldman i słusznie pokazują też zapasy, pokazuje OPEC, zaczyna się bilansować i zmieniać pomału w deficyt. Na ten moment, słuchajcie, rynek ropy nie stanowi dla nas jakiegoś ogromnego inflacyjnego zagrożenia. Natomiast jeżeli popatrzymy na bieżące ceny i zrozumiemy, że te ceny nawet 2 tygodnie do tyłu były około 10 dolarów niższe, to trzeba zacząć patrzeć pomału na te wrześniowe posiedzenia pod kątem również tego, o czym trochę zapomnieliśmy i co odpuściło w całych tych procesach inflacyjnych, czyli sektorze energetycznym. Co prawda nie powinniśmy jeszcze w sierpniu mówić, wiecie, o jakichś problemach z gazem, które mogą pojawić się przy chłodniejszych dniach, problemach z ropą, z całym sektorem energetycznym. Dokładnie kopiuj wklej 1 do 1 z problemami z 2022 roku, z początku 2023. Zobaczcie, ile czasu od tego czasu, czyli wojny w Ukrainie, minęło, żeby zrewolucjonizować sobie sektor energetyczny. Wiadomo, słuchajcie, że ta transformacja, którą założyła sobie Unia Europejska, dotycząca uniezależnienia się od gazu oraz od ropy z rosyjskich pól, Nie została wykonana, tak? My nie mieliśmy tego pełnego wykonania, oni obiecywali zrobić to do końca 2022, a zobaczcie, że mamy połowę 2023 i naprawdę niewiele się zmieniło. A więc zwiastun tych problemów mógłby być pewnym ale na przyszłość, jeżeli chodzi o te jesienne obniżki. Natomiast no, wydaje mi się, słuchajcie, że jeżeli w Polsce dojdzie do jakichkolwiek obniżek stóp procentowych, a te wszystkie argumenty za tym, że może być trochę gorzej na przełomie jesieni oraz na przełomie zimy, właśnie pod kątem takich niezałatwionych spraw, które sobie leżą i kwiczą już od jakiegoś czasu, może nie być tak kolorowo, jeżeli chodzi o obniżki stóp procentowych, jak zakładaliśmy. Być może Glapiński obniży, nie wiem, we wrześniu, później gdzieś tam w okolicy listopada, a później znowu podniesie, mówiąc, że no jest taka potrzeba. Nie mam bladego pojęcia, ciężko to jest prognozować, natomiast trzeba mieć to w głowie, że być może sytuacja z tymi obniżkami nie będzie taka prosta i klarowna. Wracając do Banku Australii, bo to jest jeden z ciekawszych tematów na dzisiaj, Australijczyk osłabia się najbardziej, więc już w głowie zapewne wyrysował się Wam scenariusz, że bank stóp nie podniósł. I dokładnie tak też było. Stopy procentowe w Banku Australii nie zostały drugi raz z rzędu podniesione. Co prawda wycena tego, że nie zostaną podniesione, sięgała 60%. Większość ekonomistów zakładała, że bank utrzyma je na tym samym poziomie, tak też zrobił. W związku też z ostatnimi spadkami inflacji. I to pokazuje ciekawy trend, słuchajcie, gdzie banki zaczynają patrzeć na spadającą inflację. I pomimo tego, że w Fedzie nie liczyliśmy na za dużo, wiedzieliśmy, że te stopy podskoczą, nawet może irracjonalnie, jeszcze 25 punktów bazowych, tak, ten element inflacyjny dopiero teraz daje się we znaki, bo wcześniej, mimo że inflacja znajdowała się na takim samym poziomie w ujęciu poprzedniego odczytu, była taka, no okej, mamy silny rynek pracy, no to podnosimy, lepiej podnieść niż nie podnieść, taka była retoryka. Natomiast teraz pomału idziemy w kierunku tego, że jeżeli inflacja będzie spadała, bank będzie utrzymywał swoją politykę stóp procentowych na tym samym poziomie i zapewne dopiero po osiągnięciu celu będziemy mówili o jakichkolwiek obniżkach stóp procentowych, bo taka jest ogólna komunikacja. Futuresy na dzisiaj. Ciekawiej wyglądają futuresy na kontrakty, na indeksy, słuchajcie, japońskie, bo tam jakby nie patrzeć, cały czas balansujemy wokół tej niekorzystnej dla jena, ale korzystnej dla rynku pod kątem właśnie takim stymulacyjnym polityki Banku Japonii. Mimo tego, że były nadzieje i są drobne zmiany w kontroli krzywej dochodowości, ale są to bardzo mimozowe zmiany, tak bank zaczął skupować trochę obligacji, zatem wprowadzać, słuchajcie, tego jena bardziej do rynku, bo skoro coś skupujemy, czy to obligacje państwowe, czy obligacje korporacyjne, cokolwiek, my dostajemy papiery wartościowe i potencjalne potencjalne, słuchajcie, profity z korzystania z tych papierów, natomiast do rynku wprowadzamy gotówkę. Wprowadzamy po prostu gotówkę do obiegu, która zaczyna cyrkulować. Więc odpowiadając zaraz na pytanie, czy taka gotówka mogłaby podnieść inflację, myślę, że nie, natomiast osłabia ewidentnie jena, którego w gospodarce będzie zdecydowanie więcej. Na razie futuresy, patrząc bardzo ogólnie, słuchajcie, wyglądają dosyć mieszanie. Sektor indeksów na razie dosyć płasko, szczególnie to otwarcie w Europie nic ciekawego nie przynosi. Sektor surowcowy delikatnie w korekcie po wczorajszych wzrostach, no i gaz blisko procenta do góry. Poza tym waluty również dosyć stagnacyjnie. Odpływ od walut surowcowych najbardziej widać ze względu na tą niekorzystną decyzję Banku Australii. Na razie dolar delikatnie się umacnia. Co ciekawego w kalendarzu na dziś? Na dziś, słuchajcie, dużo odczytów PMI, czyli znowu wrócimy do punktu, w którym będziemy sobie obserwowali właśnie odczyty przemysłu, bo dzisiaj przemysłowe, tak, dla przemysłu PMI. No i jak zaczynamy od 9:15 od odczytów, słuchajcie, hiszpańskich, tak kończymy, jeżeli chodzi o strefę euro, o godzinie 10 dla strefy euro tymi odczytami. Poza tym w międzyczasie stopa bezrobocia dla Niemiec wychodzi 9:55, bardzo ważne odczyty i stopa bezrobocia dla strefy euro również bardzo ważne odczyty, bo jest prognozowany lekki przyrost. Jeżeli rynek zobaczy lekki przyrost, akurat 6,6 to nie jest jakiś nie wiadomo jaki przyrost, natomiast jeżeli zobaczy, to możemy zacząć dyskontować to, że jednak do końca roku te stopy procentowe wzrosną mniej. To jest co prawda jeden odczyt, natomiast trzeba mieć w głowie, że każda gorsza koniunktura, nie wiem jeszcze co zobaczymy na PMI-ach, będzie sugerowała po prostu dużo mniejsze prognozy do dalszych podwyżek stóp procentowych. Co mamy dalej? Mamy dzisiaj też odczyty z rynku pracy, oferty pracy według JOLTS i tutaj, słuchajcie, w miarę na podobnym poziomie delikatnie mają spaść, dokładniej o 300 tysięcy oferty pracy mają zejść. Nie jest jakiś tragiczny odczyt, JOLTSy bardzo lubią zaskakiwać. Przypominam, że kiedy wyszły rekordowe JOLTSy w tym roku, czyli gdzieś w okolicy 10,3, to my prognozowaliśmy spadek, także na tej JOLTSy trzeba uważać o godzinie 16 i o 16 jeszcze PMI dla przemysłu według ISM. Jeżeli chodzi o takie bieżące kontrakty, można zerknąć, bo to w jakiś sposób rysuje sentyment. Na razie 81% rynku nastawia się na utrzymanie stóp procentowych na tym samym poziomie. Sprawdzimy, czy jeszcze nikt niczego nie gada dzisiaj, ale wydaje mi się, że chyba raczej nie. Nie. A nie, mamy z Fedu jedno przemówienie o godzinie 16 i poza tym nic. Na razie indeks strachu i chciwości dokładnie na tym samym poziomie, około 78, czyli delikatnie dalej opadamy. A i wczoraj sobie tak przyjrzałam jeszcze, słuchajcie, krzywą dochodowości, żeby zobaczyć, co ciekawego na niej słychać. Szczerze powiedziawszy, brniemy dalej. Bardzo głęboki spadek na właśnie rynku obligacyjnym, bo to jest różnica między 10 a dwuletnimi rentownościami obligacji. Zwróćcie uwagę, że tak nisko to w sumie byliśmy mniej więcej w latach 80.
Rzadko kiedy krzywa dochodowości spadała aż tak głęboko. Oczywiście wytłumaczeniem, dlaczego spada teraz tak głęboko, może być dosyć proste wytłumaczenie bazujące na tym, że w ostatnich latach, mniej więcej od 2008 roku, w tak krótkim czasie nie dodrukowaliśmy i nie wpuściliśmy do obiegu tak dużej ilości pieniędzy. Szczególnie oczywiście mówimy tutaj o Banku Japonii, EBC i Fedzie. To są trzy takie główne, trzech głównych wprowadzaczy. Przejdźmy sobie do analizy technicznej. Dzisiaj, słuchajcie, przede wszystkim spojrzymy sobie na tego spadającego Australijczyka, spojrzymy na funta do dolara i spojrzymy jeszcze w kierunku DAX-a. Moglibyśmy sobie też USTH wziąć, ale dużo z Was pisze o tym DAX-ie, także zerknijmy na DAX-a. Funt do dolara. Generalnie, słuchajcie, patrząc na te wczorajsze dane, ja to pokazywałam Wam na Discordzie, wybroniliśmy ten londyński szczyt, który nam się pojawił właśnie na sesji londyńskiej. Dzisiaj już widząc na otwarciu, biorąc pod uwagę to, że jedna sesja może być sesją manipulacyjną, Nowy Jork przyniósł nam spadki, Tokio na razie przyniosło nam również spadki z testowaniem takich bieżących szczytów, zatem no, ta sesja londyńska docelowo powinna być trochę bardziej agresywna. Z interwału M15 wygląda to dalej na testowanie jakichś szybkich szczytów. Tutaj zwróćcie uwagę, że czy tu mamy jakąś zmianę charakteru trendu? No docelowo nie, bo ostatnią świecą w ruchu, tak na dobrą sprawę, jest ta świeca. Ona, zobaczcie, że nie miała swego pullbacku, no tutaj jakiś malutki mimozowy pullback, dopiero potwierdzenie jakiegokolwiek głębszego pullbacku pojawiło się mniej więcej w tych okolicach. To jest jedno z ciekawszych miejsc, ono odreagowało podażowo, natomiast szybki szczyt do wybicia jak najbardziej jest aktualny. Zwracajcie uwagę na te właśnie sesje londyńskie, szczególnie na walutach, bo tak jak mówiłam, Londyn, słuchajcie, przynosi największe wolumeny. To nie jest wcale Nowy Jork, to nie są Stany Zjednoczone, to nie jest sesja amerykańska. Sesja amerykańska zwykle nie przynosi większych wolumenów niż sesja londyńska. Ta sesja londyńska jest najbardziej płynną, jeżeli chodzi o waluty sesją, więc jak macie okazję zerkać, to polecam sobie na to patrzeć. No i Londyn. Jak otworzy się Londyn, słuchajcie, to jest już druga sprawa, mniej więcej od godziny 9 do 11:30 rysuje nam się szczyt lub dołek dnia. I tutaj oczywiście ten dołek dnia został wybity, co prawda nie na sesji londyńskiej. Na sesji londyńskiej testowaliśmy te górne opory wybicia, czyli mniej więcej okolice 1,28 726. One, zobaczcie, nie zostały wybite, sporo się tu wymieliło i ostatecznie podaż wzięła górę, wybijając to niżej. Jest z czystego technicznego punktu widzenia, czyli stref popytu i podaży. Wybicie, zobaczcie, szybkiego szczytu. Dodatkowo mieliśmy tutaj totalne zejście niżej, no i szybki szczyt ulokowany w tym miejscu. Żeby ten szybki szczyt potwierdzić, pullback bardzo głęboki, to jest naprawdę bardzo głęboki pullback. Z M5 było to dobrze widać, bo z M5 testowaliśmy taką strefę Na samej górze, już Wam pokażę jaką. Testowaliśmy dokładniej tą strefę podażową. Zwróćcie uwagę, jak głęboki test tutaj był. Naprawdę był dosyć wysoki i dopiero później bardziej dynamiczny zjazd na sesji amerykańskiej jest już za nami. Jak to dzisiaj z takiego intradayowego punktu się rozkłada? Z intradayowego wysysamy na razie taką płynność sesji tokijskiej jeszcze tego dołka do potestowania naprawdę duże zakresy, bo jeżeli popatrzymy, słuchajcie, na to, że nawet w całej tej nodze potworzyło się trochę imbalansów, to są same szybkie szczyty praktycznie, żaden bez potwierdzenia, dopiero te wybicia z lekka nam cokolwiek potwierdzają, no to mamy całkiem ciekawą sesję, ciekawe otwarcie docelowe, które będzie za dokładnie 4 minuty Londynu, żeby potestować bardziej górne okolice. Nowojorska spadek, widzimy ta tokijska i Sydney również spadek, także docelowo tutaj może być ciekawie na otwarciu sesji londyńskiej, biorąc pod uwagę, że jeszcze PMI są przed nami. No dobrze, zerknijmy sobie na tego DAX-a, bo ja wiem, że aż rączki świerzbią, żeby na niego popatrzeć, bo mieliśmy zmianę charakteru trendu, w związku z czym no to otwarcie może być dużo, dużo ciekawsze, w sensie otwarcie, najbliższe dni mogą być dużo ciekawsze dla DAX-a. No i na razie, słuchajcie, brniemy w to, co sobie założyliśmy, czyli w potestowanie szerszych zakresów. Ta pierwsza strefa pierwszego popytu to jest dokładnie strefa w okolicy 16 398. Mamy tutaj pierwszy taki szybki dołek do potestowania, właśnie ten czerwony, jest tu pierwszy szybki dołek, tu mamy aktualnie drugi. Co jest bardzo ciekawe, jeżeli chcecie sobie rozgrywać na przykład bardzo intradayowo na 20-10 pipsów, żeby łapać sobie w ciągu może nie tyle co dnia, ale nawet tygodnia, bo sumarycznie jak rozegracie trzy takie setupy, to może około 200-300 pipsów wyjdzie, to jest rozgrywanie takich podwójnych dołków, czyli podwójnych dołków lub podwójnych szczytów, tak zwanych equalsów. Można to sobie, słuchajcie, w dosyć prosty sposób rozgrywać, bo podwójny szczyt, nawet jeżeli tego jednego pipsa czy dwóch brakuje, ustawiamy sobie jakieś zlecenie sell stop albo buy stop i rozgrywamy właśnie tak jak w tym przypadku, podwójny szczyt na wybicie. Na wybicie około 20-30 pipsowe. Oczywiście najwięcej takich wybić jest na M15, ale na H4 są one najbardziej dynamiczne. Najwięcej tutaj docelowo się dzieje, więc na razie takie equalsy są jedynie w tym miejscu, no, do docelowego wybicia, co by się zgadzało z ogólnym takim sentymentem, którego oczekujemy, na przynajmniej potestowanie szybkiego dołka i chwycenie na przykład tej strefy popytowej, która no, leży niewiele, niewiele, słuchajcie, bliżej niż dokładniej tam. Mówię o tej strefie ulokowanej na tej świecy. Ten czubek ma swój zaznaczony w okolicach 16 293. Zerknijmy zatem jeszcze na Australijczyka do dolara, jako tą ostatnią ostatnią parę. Co tutaj ciekawego, słuchajcie, mamy na Australijczyku? No my Australijczyka już bardzo dawno temu analizowaliśmy. Widzę, że zaznaczyliśmy jakąś strefę podaży, jakieś wybicie szybkiego dołka, jakieś odreagowania. Mieliśmy dwa wejścia i rynek w sumie nie przereagował do góry, wybił to sobie górą. My to wyczyścimy, no dokładnie wyczyścimy sobie cały ten ruch, no i przyjrzymy się ruchowi dokładnie w tym miejscu. Dlaczego rynek odreagował dopiero tak wysoko? Nie było tutaj wybicia do zmiany charakteru trendu, do takiej bardziej bieżącej kontynuacji. Tu patrzymy oczywiście z interwału H4, ale nie mamy też, słuchajcie, takiego definitywnego wybicia do kontynuacji trendu, czyli do wybicia po prostu dołem. Z ciekawszych rzeczy, patrząc na tą nogę, to co na pewno sobie możemy wywnioskować, to takie najbardziej agresywne i najfajniejsze strefy podażowe, czyli dokładniej to będzie ta strefa. Dlaczego ta? Gdyż mamy wybicie szybkiego szczytu. Zobaczcie, że ta strefa jeszcze dodatkowo, w sumie tu imbalansów nie mieliśmy za dużo. Tak, ona nie dokryła żadnych większych imbalansów, odreagowanie. Ta strefa wytworzona tutaj również bardzo ciekawa, bo mamy kolejne powybijane szybkie szczyty. Zobaczcie, że ostatnia świeca w ruchu to jest dokładniej ta świeca. No i ten szybki szczyt, który pojawił się tutaj, ją całkowicie pullbackuje. I to jest właśnie ta porzucona płynność, która często pojawia się na świecach i nic się z nią nie dzieje. Ona, zobaczcie, została tutaj spullbackowana, dodatkowo potwierdziliśmy szybki dołek i taka ogromna strefa, dosyć duża, leży jeszcze w tym zakresie. Zobaczcie, taka, powiedziałabym, w sam raz do jeszcze podebrania. Natomiast co teraz? Teraz również ruch do dołu, ostatnia świeca w ruchu, ona jest spullbackowana. Nie oznaczamy tu szybkiego szczytu, bo nie mamy dalszego wybicia, rynek poszedł do góry, więc docelowo taki szybki szczyt znajduje się teraz tutaj. On jest oczywiście do wybicia, tak, do podebrania, gdzie najciekawszą na razie strefą podażową z interwału H4, analizujemy z H4, żeby wystarczyło na dłużej. Możecie sobie w tej H4 poszukać stref z H1, a później wejścia na M15, żeby zmniejszyć ryzyko. Natomiast tutaj ewidentnie poziom dopiero 0,67 692 jest jednym z ciekawszych poziomów. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zapraszam oczywiście jutro, gdzie porozmawiamy sobie, myślę, że więcej na temat przede wszystkim dzisiejszych danych. Postaram się na Telegramie jakoś sprawniej to update'ować i zapraszam jutro na godzinę 9. Do zobaczenia.